Cześć, jest piątek, 22 listopada, godzina 15:15 dokładnie. Stare, dobre, poczciwe Bronisze. Na termometrze tylko 2 stopnie. Już się to czuje, a pomyślcie, jak to jest stać. Zresztą wielu z Was doskonale wie, jak to jest stać tutaj dobę albo dwie, próbując sprzedać swoje owoce. Ostatnie kilka dni w handlu jabłkami były to dni bardzo ciężkie. Znaczna nadwyżka towaru w porównaniu, w zestawieniu w zasadzie z małą ilością kupujących skutkowała zastojem. Mieliśmy w tygodniu takie dni, że tu były za nami 3 alejki pełne jabłek i 2 alejki pełne w malinie. Dzisiaj jest piątek, no taki słabszy dzień, jak widzicie za mną są widoczne pustki. Jedynym dobrym dniem, takim wyjątkowym, była środa, kiedy to wielu sadowników wyprzedało się, jak tu się mówi, do zera, do pusta i wrócili z pustymi klatkami do domu. Teraz przejdę się po rynku, jest niewielu kupujących i sprawdzę, jak handel szedł dzisiaj rano, bo sytuacja obecna jest taka mało adekwatna do handlu porannego, jak i również do całego tygodnia. Pierwsze stoisko i tak, Idared 20 zł, drobna Gala Mast to jest 15-17 zł, tak samo Szampion Reno Reno 2. A jeżeli chodzi o popularnego Jona Goreta i Ligola, to 23-25 zł. To jest w tej chwili standard za popularne jabłka w takim grubym sorcie. Niestety to są ceny wywoławcze, a jaka jest rzeczywistość, no to możecie się domyślać, że przy większych zakupach i przy 4 czy 5 alejkach jabłek te ceny realne, że tak zwane do kieszeni, niestety, ale jeszcze spadają. Stoimy przy Lobo i Cortlandzie. Niestety ceny spadły znacząco, bo w tej chwili cena wywoławcza za te odmiany poszukiwane bardzo jeszcze 2 tygodnie temu, a ceny dochodziły wtedy nawet do 50 zł. W tej chwili cena wywoławcza to 35 zł. Niestety, ale tak to wygląda w praktyce. Jeśli chodzi o gruszkę, to takie małe owoce kosztują w tej chwili 20 zł za skrzynkę, czyli złotówkę za kilogram. Ale co innego jest martwiące. Producent tych owoców dopiero sprzedał dzisiaj swoje grubsze sorty, dopiero gdy zabrakło owoców z importu. Gruszka holenderska jest importowana, sortowana w kraju i kończy na rynkach hurtowych. No, dużo mówimy o tym zalewie owoców z zagranicy, ale czy te owoce są przebadane na pozostałości środków ochrony roślin? Czy polski konsument wie, że je zagraniczną gruszkę, a nie polską? No nie sądzę. Problem importu nie dotyczy tylko konferencji, ale również Boskopa.
Tutaj mamy odmianę Red Boskop. Gospodarz, jak wspomina, sprzedał rano grubego po 45 zł przy większej ilości klatek. To jest cena realna. Natomiast ceni się takie najgrubsze owoce w tej chwili 50 zł za 15-kilogramową skrzynkę. Sort średni ma ten pan w tej chwili 30 zł, a najdrobniejsze 20 zł, także za 15-kilogramową skrzynkę. Kwestia importu, jak wspomniałem przed chwilą, dotyczy Boskopa tak samo. Ceny za najgrubsze owoce sięgały już 60 zł. W tej chwili realnie to jest 45 zł, więc macie jaskrawy przykład tego, że prawa ekonomii działają i są nieubłagane. Zwiększona podaż spowodowana importem holenderskiego Boskopa wpływa tak samo na cenę, jak każda inna zwiększona podaż na każdą inną cenę każdego owocu. Ale na rynku, jak to na rynku, jest znacznie więcej odmian. Gruby Red Chief 40 zł, grube Mutsu także 40 zł. Grubszy sort zarówno Jonagoreta Supry, jak i Red Jona Prince'a 30 zł. To są ceny wywoławcze. Na przykład, a tam dalej, jak widzicie, wszystkie odmiany w drobniejszych kalibrach to są widełki od 15 do 20 zł.